Dobrze, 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 niedobrze. Hej, cześć, siemano, z tej strony Wilex i witam was potem na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy w Getting Over It po raz kolejny i uwaga, tak samo powiem teraz, tak samo też jest w trakcie filmu. Jeśli macie dla mnie jakieś wyzwanie związane z tą grą, mówcie śmiało, ja chętnie jakieś zrealizuję challenge, a bez żadnego robienia bawełny zapraszam do odcinka. Dobra, to już jesteśmy w gierce. Mm. Oczywiście zostałem tutaj, gdzie za wcześniej byłem, więc miejmy nadzieję, że mi to szybko pójdzie. Powrót na górę i może pójdziemy gdzieś kawałek dalej. Ale to jak nie będę się tak przewracał. No, chodź tu. Najgorzej jest to, że to właśnie sterowanie tutaj przysparza największego problemu. Nie tyle, jakie tu są przeszkody, co bardziej po prostu kontrolki tej gierki. No kuźwa. Hop. Nie.
To live is to suffer. To survive is to find some meaning in the suffering. Friedrich Nietzsche.
Teraz będziesz mi kurde cytatami walił? No, a możesz nie skakać w drugą stronę, proszę? Weź tu się za... Kuźwa! A ja pierniczę. To był przed chwilą Fryderyk Nietzsche. Zaczynam rymować, bo zaczynam się wkurzać. Proszę, weźcie tutaj skup, bo trzeba się ruszać. Łe, dobra, to mi wyszło. Ładnie podskoczyłem, więc teraz hopaj, siupaj na górę. Zostaw ten kubek. Dobra. Chodź tu. Na spokojnie. O, klapen dupen. Zusammen. Kuźwa, nie wiem. Łe. Dobra, zrobimy tak. Najpierw podejdź tutaj. Po całym, kurde, blacie ruszam myszką ogólnie, jak tak się bujam. To się nie tak jak teraz, ale ogólnie jak macham młotem. Dobra, młotku, teraz dawaj. Musisz tu podskoczyć i się złapać. Więc teraz tak. Muszę na spokojnie troszeczkę się przesunąć w prawo. O! I teraz tak. Gorzej jest to, że właśnie mi myszka z potem ucieka.
Tak być nie powinno, przynajmniej moim zdaniem. Dobra. Oby się udało. Hop! Mam to! Mam to! Na spokojnie, spokojnie, na spokojnie. Tu mnie jeszcze nie było. Dawaj. Jestem. I teraz, czy mogę na spokojnie? Mogę. Dobra. Nie, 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 nie. Zostań tu. Zostań tu. Nigdzie więcej się nie ruszaj. Teraz co trzeba zrobić? Tam na pewno nie wiem, czy jest sens, bo tam była ściana, z tego co widziałem. Więc teraz po prostu pójdziemy tutaj na górę. Okej, jakiś metal. Oj, tam dalej to ja nie chcę iść. Tam dalej to ja nie chcę iść, bo zaraz nie było kaszany. Na spokojnie. I teraz hop! Nie, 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 nie. Stój. Stój, albo idź, ale... Czy tam się dźwigaj, ale po prostu zrób to ładnie. O kurwa. No. I znowu przekląłem. Dlatego mówię, weźcie, zróbcie mi jakiś challenge. Eee, bo mam to do siebie, że bardzo, ale to bardzo często przeklinam. Jest, ja, ja się łapać od za te lampy? Dobra. Hop! Mam, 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 mam. Łop. Okej. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. A sami widzieliście, że tutaj nie ma checkpointów, tylko mnie zapisuje tam, gdzie... Nie! Tam, gdzie byłem. Dobra. Wilex, udało ci się na czuja jakoś to zrobić wcześniej. Zrób to jeszcze raz. Nie bądź łamaga. O, oczywiście musiało mi się odbić. No, złap się. No, możesz się złapać, przyciągnąć i kurde odepchnąć, tak jak powinno być. O, może tutaj. Hup. Oczywiście, że nie. To teraz tak, tutaj się weź chyć. I... Nie! Nie, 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 nie. Nawet się tutaj nie łapię po lewej stronie. Żeby w razie czego nie było problemu, a możesz, kurde gościu, klikanie myszką mi nic nie pomoże. E, możesz tu się chwycić, złapać i kurde odepchnąć tak, żeby działało to wszystko tak należy. Dziękuję. Dobra. E, robimy tak. Zaraz zrobimy bajabongo w górę. Yep. Dobrze, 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 niedobrze. No, podciągnij się bardziej na tym młocie. Młotku? Nie.
Aż iskry lecą. A, hop. No. Dawaj, odegnij ten młot. Odegnij ten młot. Nie, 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 nie. Co ty zrobiłeś w drugą stronę? Mam to. Dobra. Możesz. Okej, stoję na lampie. Nie wiem, jak ty się to tam trzymasz, ale okej. Teraz pod... Podciągnij się. Na spokojnie. Nie miało być. Znaczy, ja mogę tutaj usiąść na lampie, proszę. Tak udało się.
Hang in there. Don't let it get to you. But also, let it get you a little bit.
O cholerę ci gościu chodzi, nie wiem. Dobra, teraz ja muszę... Ja muszę jakoś wyjąć ten młot stąd. O, jest. Dobra. Proszę, trzymaj się. Proszę, wespnij się. Nie! Nie, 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 nie. Okej. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. O, oprzyj się ładnie o tą lampę. No, odegnij. Dobra. Znaczy, o, dobra, to jak stąd spadnę, to będzie kata... Nie chcę... Jak stąd spadnę, to będzie problem. A ja nie chcę się zrobić katapultą. Chciałem powiedzieć dwie rzeczy na raz, ale za mi się wymieszało. Pomydało mi się. Dobra. E. E. Nie! Powolutku, powolutku, bo, bo te kontrolki nie są takie, takie dobre, naprawdę. Nie! Dobra. Teraz tak, muszę się odbić, tak żeby polecieć w prawo i się złapać. Wilex dasz radę. Dawaj! Okej, to było dobre. To było dobre. Nie wiem, jak ty w ogóle stoisz tak na tym rożku, ale dobra, niechaj będzie. Lepszy kąt. I hopaj! Jest! Jestem! Dobra. E, w takim razie... A możesz się nie ruszać. Dziękuję. E, w takim razie z wami się żegnam. Będzie trochę krótszy materiał. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I następny etap zostaje po prostu na to, abyście mi powiedzieli, co byście chcieli e, zobaczyć, jaki challenge mam z tym zrobić, bo widzę, że będzie ciekawie, bo mamy tutaj jakieś roboty, jakąś budowę, więc może być ciekawie. To w takim razie dzięki za oglądanie i do następnego. Na razie!